Siemanko, dzisiaj robimy sobie takie Renault. Renault jak Passat. Wymiana rozrządu, więc trzeba zdjąć przód. Ściągamy sobie atrapę, intercooler, jakieś rurki, wentylator, osłona rozrządu, filtry. O, kieruneczki trzeba wyjąć. Żeby zdjąć atrapę, trzeba zdjąć kierunki. Kierunki są na sprężynce za lampę mocowane z tyłu. Ściągamy kierunki, zwalamy atrapę, wyciągamy intercooler, chłodnica się opuszcza i o, mamy tutaj piękny dostęp do rozrządu. Rozrząd prosty niesamowicie. O, na górze kółko, na dole kółko, pompa. Dwie rolki, nic więcej, pompa wody mamy tutaj. Sobie siedzi. Termostacik tutaj. Bardzo fajny dostęp do wszystkiego. O, rolka też pójdzie nowa. I pasek osprzętu. I o, tak to wygląda taki sprzęcik. Bardzo fajny. Bardzo szybko się przód ściąga. Znaczy, bardzo szybko, no. Jeszcze żeby chłodnica chciała sobie wyjść, ale nie chce wyjść, bo trzeba by było odkręcić cały tutaj przód albo zwalić zderzak, nie? Ale w ten sposób, że tak powiem, do dolnej śruby klucz mi doszedł. Do, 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 do koła pasowego tam jest. O, mamy tutaj. Ono jest bez klina, bez niczego. Śruba na klucz trzydzieści sześć, ale mały pneumacik wszedł i na szczęście dał mu radę. Także teraz myjemy, zamawiam jeszcze uszczelniacze, bo jest podlany strasznie i dolny jest mocno mokry. Teraz tam nie widać zbytnio, jest, o, teraz widać, jest mokro, bo uszczelniacz jest słaby, także zaraz tu się ściągnie, uszczelniacz zamówi, na górę uszczelniacz się zamówi, kilka zmywacza, nowy zestaw rozrządu z Iny. O, taki zestaw mamy tutaj, tani jak barszcz. Tak się powinno samochody użytkowe robić. I takie to Renault Passat mascot tfu. Tak. Renault Passat. Nara.